Anna Przybylska odeszła od nas 5 października 2014, czyli już ponad 5 lat temu, mimo tego jej śmierć wciąż budzi ogromne emocje. Szczególnie bolesne jest to dla jej dzieci, a przede wszystkim niespełna 18-letniej Oliwii, która najlepiej pamięta matkę. Również jej ukochany, Jarosław Bieniuk, potrzebował wiele czasu, by uporać się z tak bolesną stratą, a teraz robi wszystko, by ułożyć swoje życie od nowa. Ania wciąż jednak pozostaje w jego sercu. W końcu tworzyli niesamowity, pełen miłości związek. Mało kto wie, że zanim Bieniuk pojawił się w życiu Przybylskiej, ta wyszła za mąż. Tylko najbliżsi wiedzieli, że Anna Przybylska została żoną. Zanim związała się z Bieniukiem, Przybylska nigdy szczególnie nie rozwodziła się nad swoim życiem prywatnym. W czasie wywiadów skupiała się raczej na pracy i zawodowych planach na przyszłość. Nic więc dziwnego, że nawet najwięksi fani nie mieli pojęcia o jej małżeństwie, jeszcze zanim związała się z Jarosławem Bieniukiem. Ania poznała tenisistę Dominika Zygrę niedługo po zakończeniu wcześniejszego związku. Mimo to ich relacja rozwijała się szybko i w czerwcu 2000 roku zostali małżeństwem. Z doniesień Interii wynika, że to 22-letnia wówczas Przybylska wyszła z inicjatywą ślubu. Początkowo małżonkowie mieszkali u rodziców aktorki. W lutym 2001 roku zdecydowali się na przeprowadzkę na swoje. Sielanka jednak nie trwała długo, ponieważ już w maju Ania postanowiła wrócić do rodziny. Zażądała też rozwodu, tłumacząc wówczas, że Zygra zaczął ją ograniczać i zabraniał podążać ścieżką aktorską, o czym z kolei ta bardzo marzyła. Rozwód nie należał do najprzyjemniejszych i trwał aż 1,5 roku, co wynikało z kłopotów przy podziale majątku. Jakby tego było mało, Zygra zażądał rozwodu z orzeczeniem o winie Przybylskiej. Wszystko dlatego, że kilka miesięcy po ich rozstaniu, ta zaczęła spotykać się z Jarosławem Bieniukiem. Aktorce w końcu jednak udało się uwolnić od zaborczego męża, a wtedy mogła w pełni oddać się uczuciu, jakim obdarzyła Bieniuka. Niestety, nie zdążyli wziąć ślubu, jednak przez 13 lat tworzyli szczęśliwy związek, czego owocem jest trójka ich dzieci.
Źródło: Interia. Następny artykuł.